Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Tematem naszej konferencji będzie dyrektywa w sprawie charakterystyki energetycznej budynków, w skrócie E P B D, która oznacza, że każde mieszkanie będzie miało paszport. Dyrektywa to kluczowa część Europejskiego Zielonego Ładu i programu Fit for fifty five, a realizuje absurdalny, utopijny plan przekształcenia wszystkich budynków w Unii Europejskiej w budynki ekologiczne i bezemisyjne. Każdego, czyli również każdego w Polsce, co oczywiście niesie za sobą konsekwencje. Jakie są najbardziej skandaliczne postanowienia tej dyrektywy? Rząd ma wypo-, y, wytypować piętnaście najbardziej emisyjnych, czyli powiedzmy sobie szczerze, najstarszych budynków w Polsce i do dwa tysiące trzydziestego roku wymusić ich termomodernizację. Co do pozostałych budynków, czyli pozostałych osiemdziesięciu pięciu procent, ma to nastąpić do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Ta dyrektywa dzisiaj będzie właśnie w Komisji w Parlamencie Europejskim procedowana. I jeśli przejdzie, no to już w następnych dniach, w następnych tygodniach możemy się spodziewać, że rząd ochoczo przystąpi do realizacji tego programu. Co ciekawe, będą nas zmuszać, będą administracyjne kary, będą sankcje, ale nie będzie żadnych pieniędzy na to. Każdy będzie musiał to zrobić z własnej kieszeni. To nie będzie tak, że rząd powie, słuchajcie, musicie tutaj ocieplić budynek, fotowoltaikę zainstalować, no i wa-, my wam coś dołożymy. Nie, każdy to będzie musiał sam zrobić z własnej kieszeni. A uzna-, a powiedzmy sobie szczerze, te piętnaście procent na początku tych najstarszych budynków, tam mieszkają zwykle ludzie ubodzy, więc co oni mają zrobić? Skąd oni mają te pieniądze wziąć? Tym się nikt nie martwi, bo Unia Europejska w swoim ekologicznym fanatyzmie po prostu wymusza pewne decyzje, ale nie przejmuje się tym, jak ludzie będą je realizować. Skończyła się Unia, która rozdaje pieniądze, która chce dobrze. Sk-, zaczęła się Unia ekologicznego fanatyzmu i wszyscy na tym ucierpimy i zobaczymy jeszcze, do czego doprowadzi w budownictwie i do jakiego ubóstwa energetycznego ta dyrektywa doprowadzi. Co do dalszej części tej dyrektywy oddaję głos posłowi Dobromirowi Sośnierzowi.
Unia od zawsze właściwie nam się nie opłacała, znaczy jeśli dobrze policzyć te wszystkie wydatki, które musieliśmy ponosić na to, żeby móc się do Unii zapisać i potem być jej członkiem, to zawsze one przekraczały to, co od Unii uzyskiwaliśmy. No ale ten bilans rzeczywiście stale się pogarsza i ta kolejna dyrektywa będzie tego następnym krokiem. Oprócz tego, że, będzie, że będziemy mieli nałożony kolejny obowiązek remontowania tych wszystkich mieszkań, to każde mieszkanie będzie musiało, każda nieruchomość, każdy dom będzie musiało mieć swój paszport. Nie covidowy, a tym razem paszport energetyczny. Nawet dwa paszporty. Jeden, jeden remontowy, a drugi efektywności energetycznej. Więc oprócz tej biurokracji, którą już teraz musimy przechodzić przy sprzedaży, wynajmie nieruchomości, będziemy mieli dodatkowo zabawę. No, do tej pory było nudno, prawda? Jedynie tam notariusz, prawda, jakieś, jakieś księgi wieczyste, przepisanie wszystkich umów, yy, sprawdzanie różnych papierów, prawda? To jest nudy. W tej chwili będziemy mieli kolejne urozmaicenie, yy, będziemy biegali z paszportami. Bez takiego paszportu nie będzie można sprzedać, nie będzie można wynająć nawet, nawet nieruchomości. Więc fajnie, więc bawimy się, więc Unia dba o nasze, nasze tutaj rozrywki. A tymczasem rząd nasz ukochany wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom już teraz, prawda? Jeszcze dyrektywa nie została uchwalona, a rząd już pracuje nad, nad, nad pomysłem, żeby te paszporty wprowadzać, żeby, żeby tych paszportów od nas wymagać i żeby właśnie one uniemożli- brak tych paszportów, ewentualne braki czy niedociągnięcia w tych paszportach uniemożliwiały sprzedawanie, wynajmowanie nieruchomości. Więc super. Wszystko to niestety składa się na taki dość ponury obraz rzeczywistości, w którym no, coraz bardziej żyjemy w krainie Wielkiego Brata. Tak? No, co, co posiedzenie tego Sejmu to właściwie uchwalamy jakieś przepisy, które naszą wolność ograniczają, a tutaj jak nie z Warszawy, to z Brukseli przychodzą do nas kolejne, kolejne przepisy, które będą powodowały, że urzędnicy będą zaglądać nam do kufrów, waliz, prawda, już nie tylko, ale też do domów, sprawdzali, mierzyli, ważyli i jeśli tylko coś będzie nie tak, to oczywiście konsekwencje będą spadały na nas. Tak zostało powiedziane, te piętnaście procent naj, naj, najbardziej pilnych do wymiany, do remontu budynków, no to będą budynki najstarsze, prawdopodobnie najbiedniejsze. No skąd na to wezmą się pieniądze? Unia żadnych pieniędzy nie przysyła. Jeśli ten obowiązek spadnie na ludzi, na których nie będzie na to stać, no zapewne zostaną uruchomione jakieś, jakieś tam kolejne rządowe yy, programy, nie wiadomo co. No jak nie wezmą z podatków, to skąd wezmą? Znowu będziemy musieli pożyczać, dodrukowywać pieniądze, znowu będziemy napędzać inflację. Po co nam to wszystko? Czy naprawdę yy, jest jakiś, jakikolwiek argument, jakikolwiek punkt, w którym zwolennicy Unii Bezkrytyczni uniofile, którzy prą do coraz większej integracji, będą w stanie przyznać, że to już jest za dużo, że to już jest bez sensu, że to nam się nie opłaca. Bo ja mam wrażenie, że nie, że, że większość Polaków niestety cierpi wobec Unii na syndrom sztokholmski i nie jest w stanie przyznać w żadnym momencie, że to jest bez sensu. A to jest bez sensu. Jeśli kogoś do tej pory nie przekonywało bilans zysków i strat pomiędzy Polską a Unią Europejską, no to to, że będziemy musieli wyremontować wszystkie budynki do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, a do dwa tysiące trzydziestego piątego piętnaście procent najmniej efektywnych, no chyba powinno już te szale zdecydowanie przychylić nawet w oczach tych, którzy do tej pory łudzą się, że tam te, to nam się opłaca. Tak nawet w oczach tych powinno to przechylić na niekorzyść. Więc apelujemy o, o to, żebyśmy zaczęli w końcu poważnie rozważać to, żebyśmy odcięli się od tych unijnych regulacji. To nam się po prostu nie opłaca. Czy mają Państwo jakieś pytania? Skoro nie ma, to dziękujemy.
Bo tam musimy wyjść.